Nie chcę nikogo przestraszyć, ale ta sprawa kryptoafery pokazała, z jak groźnymi przeciwnikami mamy do czynienia. Do czego są zdolni ludzie, którzy dzisiaj zbudowali syndykat. Syndykat, w którym widać twarz mafioza, twarz agenta i twarz polityka PiSu. Ten syndykat jest naprawdę niebezpieczny, jeśli dać mu narzędzia, jeśli dać mu władzę. Jesteście także po to, żeby oni nigdy już władzy nie odzyskali. To jest zadanie nie dlatego, że mamy taką aspirację. To jest zadanie, od wykonania którego zależy przyszły los Polski. Będziemy bezpieczni właśnie dlatego, że ich powstrzymaliśmy. Za to bardzo dziękuję. I ta sprawa się dzisiaj nie zakończyła. To, że obronili weto prezydenta Nawrockiego w tej złej sprawie, to nie znaczy, że ta sprawa się zakończyła. Ja mogę tak powiedzieć, wiecie, z ręką na sercu i sprawdzicie to w najbliższych dniach i tygodniach, będą bardzo żałowali tej dzisiejszej swojej decyzji. Będą się jej wstydzili do końca życia. Obiecuję wam to.